Lose control. Metallic dream.
Audi A6 C7 Avant z systemem Bose, upgrade'owanym poprzez dołożenie głośników Audio System X200 EM evo 2 i centralnego głośnika EX80 evo 2 SQ evo 2, czyli średniotonowego głośnika klasy wyższej entry level. No i zrobiło się przyjemniej.
4 by 4.
Fabrycznie w drzwiach są małe 13-centymetrowe głośniki, o dużym dość skoku, ale w plastikowych puszkach. Natomiast teraz są zamontowane 20-centymetrowe midbasy i pracują w pełnej komorze w całych drzwiach. Również tweetery grają o wiele lepiej niż fabryczne te Bose, które są bardzo ostre, bardzo jazgotliwe. I centralny głośnik no po prostu już harczał, więc musiał zostać wymieniony. O dziwo najlepszym upgrade'em jest degrade, <laughs> tak? Czyli degradacja do fabrycznego systemu bez Bose, czyli demontaż tych plastikowych komór i zamontowanie tam komory, zamontowanie przegrody takiej plastikowej i wsadzenie dystansu na głośniki 200 mm.
Traveling in a headless direction. My life is getting too complicated. And you don't wanna think about that.
Z tyłu gra sobie fabryczny subwoofer.
Overrated. Break free and I never look back. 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 No. Going into the night, like a flash in the night. See the tears in our eyes, full of glittering stars and American cars. I let go of the wheel.
Zaskakuje to, że można tutaj naprawdę odkręcić tą głośność, efektywność systemu wzrosła diametralnie. Naprawdę jest głośno w tym samochodzie. Dynamika basu jest świetna. Subwoofera w ogóle nie słychać fabrycznego. Pozdrawiamy, polecamy kolejne filmiki na YouTubie. Do usłyszenia.
I let go of the wheel and take hold of my heart. So before we crash.